Witam bardzo serdecznie, Mateusz z tej strony, Ultimate Epic Battle Simulator, kolejny odcinek. Długo sobie czekaliście na nowe odcinki z tej serii, ale no cóż, nie dodawali nic nowego, nie było sensu w to grać po prostu. Nie chciałem tak na, na siłę robić odcinków z tych samych rzeczy, tak na dobrą sprawę. Natomiast teraz twórcy postanowili dodać cztery nowe jednostki oraz trzy nowe mapy. Znaczy to już jakiś czas temu chyba, nie wiem dokładnie kiedy, ale naprawdę jest spoko. Mamy World of Imperium, zdaje się, że tutaj jest jakaś arena, więc tutaj mogą się tłuc jednostki. Fajnie to wygląda, jakieś koloseum czy inne gówno. E, następnie mamy Volcano, czyli kurde, mapę, gdzie jest wulkan, pewnie może wybuchnąć, jestem ciekaw. I Modern City, czyli takie jakieś nowisieńkie miasteczko. Co do nowych jednostek, e, kurde, World War Two, tutaj będzie niemiecki żołnierz, e, wielki cyklop i jeszcze Evil, Runner Zombie oraz, oraz Skeleton Warrior, czyli e, bieg, taki szybki zombie i e, wojownik szkielet. Więc w tym odcinku ja sobie zawalczę y, na wielkiej arenie. No raczej ona taka wielka nie jest, ale zaraz zrobimy tutaj jakąś epicką walkę na arenie, bo zawsze chciałem to zrobić. Yy, i sobie tak popatrzeć. To będzie fajniej wyglądało na pewno niż zwykła taka walka. Co prawda nie może być to zbyt wiele jednostek, ale, ale sobie przetestujemy. Powiedzmy właśnie tego gigantycznego cyklopa. O Jezus Maria, muszę teraz to przenieść. Nie wiem, dwudziestu pięciu ich mogę dać max tutaj jakoś. Dobra, ustawmy. W ogóle jakaś nowa ścieżka dźwiękowa jest. Aha, to, to, to fajnie. Coś, coś... O, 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 dobrze. Udało się, mam tutaj gigantycznych cyklopów. I powiedzmy sobie zawalczą. No, zdaję sobie sprawę, że... Nie, dobra, dam pięć tych cyklopów, bo one będą na pewno mocne. Yy, I te zombiaki, tutaj chyba nawet może być ich dwieście pięćdziesiąt. Bo z tego co widzę nie zajmują aż tak dużo miejsca. Ale to mają być runner zombie. No i dobra, sprawdzimy sobie naszą pyszną walkę. Zapytacie, czemu powiedziałem pyszną? Nie wiem. Tyle wam mogę odpowiedzieć. A teraz, czekajcie, mikrofon muszę jakoś tutaj ładnie ustawić. A teraz oczekujemy. Loading dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Unity się tutaj wszystkie... O, dobra. Jak to tam kliknąć? Żeby to zaczęło się? Okej. Jesteśmy. Popatrzcie, tak wyglądają te cyklopki. No moim zdaniem wyglądają całkiem fajnie. Naprawdę niezłe są. Czekajcie, wy, wyłączę sobie cinematic, porobię im screeny. Jeszcze muszę przyciszyć trochę grę, ale to już podczas montowania. A zombiaki tak wyglądają. Mają sobie koszulę w kratę, jakieś tam trampeczki. Zaczynamy imprezę.
Wow! One rzucają jakimiś kurde wielkimi głazami. To w sumie jak to cyklopy. Ale zajebiście. Ciekawe, czy mają szansę te zombiaki. Chyba nie, nie mają najmniejszych. Ale w ogóle patrzcie, zombie odlatuje, wywala się, ale wstają i walczą dalej. To cyklopy są tutaj teraz w kropce. Został jeden. LOL! Ile przeżyło w ogóle? Enemies killed? Trzy tylko zombie runnery umarły? Nie, tutaj umarło ich więcej. Ale na czym to dokładnie polega, to nie wiem. Dobrze, jeżeli już mamy te sobie zombiaki za nami, to zrobimy taką walkę, wiecie, no tutaj jest wulkan, więc musi być coś mrocznego. Yy, powiedzmy dwa tysiące szkieletów. Gdzieś tutaj u dołu tego wulkanu. Zawalczy sobie z... <laughs> może z orkami i ich będzie tysiąc. Pewnie są lepsze te orki. I też sobie tutaj będą u podnóża wulkanu. Nie wiem, czy to tak można powiedzieć. U podnóża? Tak się mówi w ogóle? Mniejsza z tym. Zaczynamy epicką walkę. One są w innych drużynach. Jestem ciekaw, jak działają te szkielety warriory. Bo to nowa jednostka, jakby nie patrzeć. O, piękny ten wulkan, aż sobie... Uuu, ziewnąłem, dobra. Jedna jednostka już jest. Natomiast druga jest gdzieś tu. Dobra. Podejdźmy do nich szybko, zobaczmy, jak wyglądają. No takie szkieleciki. Tylko problem jest taki, że szkielecików sześciu zabiła gra, bo się nie mogli tutaj gdzieś zrespić. A prawie trzystu zabiła, ponad trzystu zabili tam, bo tam jest gorszy teren. Okej, zaczynamy. O Jezu, nie chciałem wcale w ciebie wchodzić. Nie chcę w ciebie wchodzić. Dobra. Nie chcę w niego wchodzić. Chcę oglądać walkę z góry, z lotu ptaka. W przyspieszonym czasie. Dobra. Z przyś- w przyspieszonym czasie, a nie z. Dobra. Czy szkielety są takie, jak myślałem, na strzała? To takie trochę jednostrzałowcy. Tacy trochę jednostrzałowcy. No ale zobaczymy za momencik. Zobaczymy, jak oni się tutaj zbiorą. Ork chyba jeszcze dopiero tam jeden umarł, czy coś. Wciąż uważam, że orki mogą wygrać, bo szkielety, jak wiecie, no nie są to najlepsi wojownicy. Ale czy ten wulkan może wybuchnąć? No kopci się jak sam. <gasps> Ty, już coś się wylewa. Wylewa się, ale tylko z tej strony. No nieźle. A tutaj się wyleje?
Nie, tylko stąd, ale już zaschło. No słabo, słabo. Myślałem, że jakoś fajniej to będzie działało. Chociaż no, wiecie, erupcja to zazwyczaj jest wybuch, a nie wylew taki. Dobra, zerknijmy sobie, jak tam radzą sobie nasze siły. No zdaje się, uwaga, zaraz to poprę jakimiś faktami, że orki zwyciężą ten pojedynek, moim zdaniem. Chociaż niekoniecznie, już teraz powoli to idzie podobnie. tysiąc czterysta zombiaków zostało, a orków czterystu. No dobra. Ja wci- mnie wciąż przede wszystkim ciekawi ten wulkan. Czy on ebnie? Czy on ebnie? Oto jest pytanie, moi drodzy. Tam z drugiej strony już się coś tutaj... Jakieś jęzory wy-, wylatują. Trochę szybko, no ale ja to czekam, aż tutaj coś walnie. Wulkaniku. O, dzięki, dzięki. Uwaga. Czy to dotrze do naszych wojowników? Tru, tu, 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 tu. No zakręć w lewo. Pięknie, pięknie, pięknie. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Nie spowalniaj, nie spowalniaj. O, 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 o. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę i... Pum, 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 skurczybyki. No nie spodziewałem się tego. Idzie kolejna fala tutaj. No i teraz to orki na pewno wygrają po czymś takim. Ale musi im się nieprzyjemnie walczyć w taką pogodę. Ty, ale tych orków też jakoś tutaj za dużo nie zostało. sto czterdzieści tylko. Fajniej by mógł wybuchać ten wulkan. Ja tu liczę na jakąś erupcję taką fest. A nie jakieś kurde jęzorki, co smyrają po stópkach naszych wojowników. Dobra. Dawać! Dawać, macie jeszcze szansę, szkielety! Ty, one pewnie wygrają, mimo tego, że... No, bo było ich więcej, jednak jednostki... Było ich zdecydowanie więcej, więc wygrają. Chociaż może tutaj pan Jęzor coś zdziała? Nie, a może... Nie, tam jakoś smagnie ich ledwo. A może ten jęzor? A ten jęzor raczej na orków leci. Ty to w końcu kto wygrywa? Kto wygrywa tę walkę? Bo ja już się pogubiłem. Nie, szkielety, szkielety. Chociaż teraz... No co się tutaj dzieje w tej walce? Mógłby ten wulkan jakoś walnąć tak. Czekajcie, może ja spowoduję erupcję wulkanu poprzez nukę. Dobra, uwaga.
No nie. No nie. Szkielety wygrały, zostało ich sześćdziesiąt dziewięć. W ogóle teraz mam na dole press N to use selected God Power. Tak jakbym mógł wybrać sobie inną. Ciekawe, czy jestem w stanie zmienić moją boską moc. Jeżeli jest tylko nuke, God Power, N. No jest teraz N. Nie ma napisane nuke, tylko God Power. Clear all. Mm, unit customize. Tutaj raczej nie będę mógł tego zmienić. Więc niby gdzie bym mógł zmieniać moją boską moc? No nie wiem. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze Modern City. I kogoś jeszcze nie użyłem. Tak, Modern City. Zawalczą oczywiście yy, niemieccy żołnierze, których będzie tysiąc pięćset. Dają piętnaście tysięcy. Dobra, może być piętnaście tysięcy. Po dwóch krańcach miasta sobie stoją. Tutaj i World War U S Soldier. Też będzie ich piętnaście tysięcy. piętnaście tysięcy ich będzie. Staną sobie tutaj po przeciwległych kątach miasta i wszystko jest tutaj. Cacy, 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 cacy. Zaczynamy epicką walkę o to, kto okaże się najlepszą armią świata. Ameryka czy może Niemcy? Za momencik wszystko tutaj się okaże. Wszystko wyjdzie na jaw. Wygląda trochę jak miasto z tego. Yy, One Punch Mana. Dobra, mamy tutaj sobie, to są Niemcy. Chyba. Ciężko stwierdzić. Dobra, polecę tam na drugą stronę, to stwierdzę już. Tutaj sobie stoją. Jezu, będą mieli do przydymania troszkę miasta, więc już ich odpalę tutaj. Zanim dojdę do, do U S A-ńczyków, czy tam do Niemców, to troszkę potrwa. Jakby co to U S A-ńczyków mówię specjalnie, bo jak byłem mały i oglądałem z rodzicami i z bratem e, igrzyska jakieś tam, wiecie, lekkoatletyka. To są Niemcy. Dobra, to są Niemcy. Tam to byli Amerykańcy. Yy, to mówiłem zawsze, jak miałem, nie wiem, z siedem lat. O, teraz ten U S A-ńczyk biegnie, bo wiecie, miał e, flagę, no, miał flagę Ameryki i było U S A pod spodem napisane, więc ja mówiłem U S A-ńczyk. Taki byłem śmieszny. Do boju. Ojej, są jakieś laksy. Pomimo tego, że... Pomimo tego, że ustawiłem prędkość razy dwa, to zanim oni się spotkają, trochę minie. Dobra, to było najgłupsze posunięcie w dziejach. Czekałem właśnie jakieś pięć minut. Ale dobra, oni już tutaj są blisko, więc już, już nie będę resetował gry. Już powoli te jednostki... Ja pierdzielę. Nie, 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 nie. piętnaście tysięcy zdecydowanie za dużo. No, o, o. Mm, mm, mm. Za dużo, moi drodzy. Zmienimy sobie to na tysiąc pięćset. Damy ich. Kurde, poza miastem niech się biją, no co będą cywilów straszyć, nie? Sobie ustawimy jednych tutaj.
Drugich tutaj. I zaczynamy epicką walkę V dwa, bo niestety, niestety to było bardzo daleko. Ja byłem pewny, że to wiecie, jest minutka drogi. Zaraz się spotkają, zaraz będą do siebie strzelać, a tu nie, nie, nie. Dobra. Eee, przez, puśćcie mnie, dobra. Okej, tutaj mamy Niemców teraz. Nie, to są Amerykańcy znowu. A tu? Tu są Niemcy? Uwaga. Ta, zobaczcie. Zobaczcie, jacy Niemcy. Co to jest? Już myślałem, że to jest ten ee, znaczek nazistów. Ale mówią, a schreiben, schleiben, schieben, schieben. Ty, oni chyba mają większy zasięg. Rozprują naszych Amerykańców. Strzelają na większy zasięg. Myślałem, że to swastyka jest. O, przypomniało mi się. Jezu, jak ich zgwałcili, toż to nawet walka nie była. Jak oni mają jakieś snajperki tutaj, jakieś karabiny. Co to jest? Jakieś kary. Kar osiemdziesiąt ileś tam k. To jakie oni mają szanse, no? No nie no. Z prochu powstałeś. W proch się obrócisz, niestety. On jeszcze nie wie, co, co go czeka. On sobie tak myśli. Jezus Maria. Czy ja zostawiłem żelazko na gazie? Tak teraz myśli. Czy na pewno? Ale no, teraz już mu się to nie przyda, bo nie żyje! Bo Niemcy zostali po prostu... Znaczy Niemcy. Niemcy ich rozpierdzielili w drobny mak, to, to nawet walka nie była. Mają za daleki zasięg, to nie powinno być tak. Muszę ich zmienić tam. Ale żeby, żeby Niemcy się tak nie cieszyli. Eldo. <laughs> Dobra, to było na tyle w tym odcinku, tyle chciałem wam pokazać. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie mój kanał i do następnego. Hej!